No hej, witam Was w drugim odcinku Poranków Zuzanki! Zacznijmy może od kilku pytań, żeby się rozgrzać. Przeczytam kilka pytań i będzie fajnie. Miałaś kolczyk w nosie? Moim zdaniem by Ci pasował, lecz w sumie Ty chyba nie jesteś za robieniem dziur w ciele. Brzydkie kolczyki w nosie, nie dziury, fuj. Którego z chłopaków pokazanych na początku poranka Zuzi najbardziej lubisz lub kochasz? Jezu, no... Łukasza tak 8 na 10, Karola tak 5 na 10, a Igora to w ogóle nie. A ja wolę konie. Okej, rozumiem, konie to... No to idź sobie do koni. No dobra, dosyć tego. Idziemy w końcu coś zrobić. Zrobię koktajl. Nie jestem u siebie w domu, jestem u Igora i nie wiem, jak ja to zrobię, ale będzie pyszne. No to wracam i odpowiadam na resztę pytań. Którą z serii najlepiej Ci się nagrywało i dlaczego? Powiem Wam, że chyba najlepiej mi się nagrywało tą siódmą serię. <laughs> Nie no, nie mogę Was tak tutaj szczuć i w ogóle, bo wiecie, bo nie, bo czekajcie, no. A tak szczerze to co na razie się nagrało i te sezony, które były, to chyba Panierka. Naprawdę, Panierka to był taki luz, tak mało widzów, brak ograniczeń, jakieś takie, nic jeszcze tak nie umiałam, to montowanie było słabe, to wszystko było takie brzydkie, fajnie, fajnie. Chociaż nie, Jezu, jak sobie przypomnę to jajko, to śmierdzące, Jezu. I we włosach ta mąka potem co tydzień. Cofam to. Nie, panierka nie. Jesteś dziwna i to nawet odważę się napisać bardzo dziwna. Przypadkiem odkryłam ten film i wiesz, nie mam zamiaru cię obrażać, hejtować i tym podobne. Chcę tylko, byś to wiedziała, że jesteś dziwna. A ty piszesz komentarz z konta swojego taty! Masz problemy z wzrokiem? Tak naprawdę to mam wadę wzroku, noszę soczewki albo okulary, mam -1, -0,7.
Zuzia, co cię skłania do tylu kolorów włosów? W zasadzie to mam tyle kolorów włosów, ponieważ lubię się zmieniać i muszę cały czas zmieniać po prostu te włosy, bo taką nudę czuję po 2 miesiącach, jak mam takie same. A w brązowych to w ogóle się tak jakoś czuję, jakby to nie była ja. Naprawdę, jeszcze jak chodziłam do gimnazjum, to nie mogliśmy się tam w ogóle farbować. W gimnazjum jeszcze nie można było nic robić i Jezu, jaką ulgę poczułam, jak w pierwszym liceum w końcu mogłam być sobą. Naprawdę, być sobą, bo w brązowych włosach czuję się, jakby to nie były moje włosy. Takie dziwne. Super wyglądasz, Zuziu. Mam pytanko. Czy przemalowałaś się na kucyka Pony Rarity? No znowu zawsze porównywanie do kucyków Pony. Tak! To była moja inspiracja główna. Czy tylko ja zauważyłam motywy muzyczne z Zapytaj Beczkę? I teraz Wam zdradzę w ogóle tajemnicę wszechświata i YouTube'a i... Rozumiecie, że YouTube ma swój bank muzyki i zawsze jest coś takiego: o, to jest muzyka od tego, to jest muzyka od tego, ukradłaś piosenkę komuś tam. Nie, my wszyscy twórcy YouTube'a mamy tą samą bazę, to nikt nie kradnie od siebie, my po prostu możemy używać tej muzyki i każdy jakby musi tam... A i jeszcze bym mogła powiedzieć taki ulubieniec, taki ostatnio mój naprawdę zakochałam się w jakichś takich nakryciach głowy, po prostu kupiłam sobie taki czarny melonik wszędzie. Pewnie widzieliście na zdjęciach na Facebooku czarny melonik, później taki czarny kapelusz, no takie fajne, kurczę, no i a to nie, to pomyłka, to nie. Jako że pada deszcz, jest ogólnie zła pogoda, nie mogę wyjść na spacer i jest mało wakacyjnie jak na wakacyjną serię, to pomyślałam sobie, że będę może coś takiego robiła, że pokażę teraz moje takie ulubione zdjęcie z Instagrama, które mi się najbardziej podobało ostatnio. Albo nawet 5 zdjęć. Pi, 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 pi. Powiem Wam, że mój koktajl jest całkiem dobry. To bardzo dziwne. No chociaż jest zdrowy. No to dziękuję za obejrzenie drugiego odcinka Poranków Zuzanków i to chyba tyle. Zostały Wam jakieś 2 tygodnie szkoły i wakacje. Wow! Wakacje! No to tyle. Możecie sobie zrobić taki koktajl jak ja i usiąść sobie, odpocząć. <laughs> Dziękuję bardzo za oglądanie i miłego weekendu. Piękny poranek dzisiaj. Pa, pa!